Hejka kochani, witam was w kolejnym lumpeksowym vlogu na tym kanale. Zaczynamy ten lumpeksowy weekend, ale tak na wstępie chcę powiedzieć, że dzisiaj już nagrywam kamerą i jestem ciekawa, czy widzicie e, może jakąś lepszą jakość, także dajcie mi koniecznie znać w komentarzach. No i co, dzisiaj mamy czwartek, jak ja to nagrywam. Stwierdziłam sobie, że będę w tym tygodniu nagrywała w czwartek i w piątek, w czwartek na nowej dostawie na Bielanach e, Viva, a po prostu w piątek na nowej dostawie w Marino. I jestem ciekawa, jak w ogóle przyjmą wam się te vlogi, bo jutro, jak będę nagrywała, będę miała dla was taką mega niespodziankę, więc czekajcie koniecznie na tego vloga, bo aż nie mogę się doczekać na te nagrywki. Zanim zaczniemy, patrzcie, jakie połączenie kolorystyczne. Nie wiem, czy wam się podoba połączenie niebieskiego z brązem, ale ja po prostu je kocham tak samo jak bordo i żółty z brązem wyglądają idealnie. Dajcie znać, czy wy lubicie tak sobie łączyć kolory. No i co? Jestem już ciekawa, co my dzisiaj znajdziemy i teleportujemy się do lumpeksu. Dobra, dotarłam, ale wiecie co? Kamera jednak bardziej rzuca się w oczy niż w telefon i mam więcej spojrzeń na mnie, także nie ukrywam, że trochę się czasami peszę. Wiem, że to kwestia przyzwyczajenia, ale trochę, trochę oliwkę tak przyćmiło teraz. <laughs> Ale nie ma co pitolić, tylko bierzemy koszyk i do roboty. O, tutaj mamy jakąś chusteczkę, takiego czegoś nie chcemy. Bierzemy drugi. <laughs> No, o, no nie, no, no ja jestem jakiś pach... <clears throat> Sytuacja uratowana. No, to jest cała oliwka, cała ja, słuchajcie, cała na biało. Ogólnie to zaczniemy od swetrów, ale patrzcie, przyszliśmy dzisiaj na nową dostawę, a nie na przykład w piątek albo w sobotę. Ile jest swetrów, jaki jest bardzo duży wybór. Chociaż tak sobie myślę, że ja chyba muszę wam przestać pitolić o tych swetrach, bo już za dużo, co? Dajcie znać, czy to dla was za dużo, czy nie. Chociaż widziałam takie pewne tam komentarze, że chcielibyście zobaczyć mo- całą moją kolekcję swetrów. Albo zróbmy może takie porządki w ogóle wspólnie w szafie, co wy na to? W ogóle na ten sweter taki czerwony, żarłowiasty, ale możemy coś z niego fajnego stworzyć. Niestety nie ma metki, ani składu, ani firmy, więc nie wiem. Na początek bałam się, kurde, żeby to nie był jakiś Shein, bo to nigdy nie wiadomo, ale chociaż przymierzymy go, no bo ma fajne takie szerokie rękawy, jeszcze te falbane tutaj, więc no można coś fajnego podziałać. No i jeśli chodzi o swetry, to znalazłam bez klipsików trzy, także chyba jest okej. Mam być z wami szczera, to coś myślę, że oświetlenie Viva Profit to to będzie moja odwieczna zmora i będę się go uczyć naprawdę, bo ustawianie tutaj światła jest bardzo ciężkie, a ja jestem w tym totalnie początkująca. Bo wiecie, kto nie słuchał na zajęciach na studiach, jak były zajęcia z fotografii? Ja. Bo myślałam, że już tak wiele wiem.
I masz ty los. <laughs> Ale człowiek był młody i głupi. Wcale to nie było rok temu. Dobra, koniec tego gadania i idziemy dalej. Ale lubię zaglądać na ten dział w trakcie zakupów, wiecie o co chodzi, na ten, co ludzie odstawiają e, rzeczy, bo patrzcie, akurat pani odłożyła spódnicę zamszową. Jest ona z klipsikiem, ale z Pull and Beara rozmiar S, więc ją przymierzymy. E, no i kosztuje czterdzieści złotych, to trochę słabo, ale dobra, przymierzmy ją. No i teraz czeka nas oglądanie tych wszystkich tamtych wieszaków, bo jak zwykle musiałam zacząć od e, swetrów bez klipsika, e, żeby wiecie, żeby być spokojnym, że już nikt mi żadnego swetra nie zabierze. <laughs> Nie ukrywam, że trochę moim dzisiejszym celem jest znalezienie spódniczek, e, żeby po prostu, wiecie, urozmaicać moje outfity, bo jakoś tak od jakiegoś czasu jak przytyłam, to bardziej polubiłam siebie w spódniczkach, po prostu bardzo czuję się kobieco, bo jak tyle lat byłam taka szczupła, to no niestety, ale nie czułam się za bardzo kobieco, kobieco, wręcz e, no odejmowało mi to trochę kobiecości i zawsze miałam taki kompleks e, na punkcie tak, chociaż oczywiście nie mówię o sobie szczupłe, dalej są kobiece, ale mówię to, co się działo wtedy w mojej głowie oczywiście, bo jak, żeby nie było, nie, dla mnie każda sylwetka jest kobieca, bez przesady, ale wtedy takie moje myślenie było. No i teraz po prostu lubię ubierać te spódniczki i patrzcie, znalazłam taką z Zary, rozmiar S, więc powinna być na mnie dobra. Kratę. Tutaj mamy jeszcze tą zamszową, a teraz Wam się wyświetli. Wczoraj chłopaczyna spał, a ja sobie grzebałam na Vinted i teraz Wam się wyświetli spódniczka, którą znalazłam, jeśli jej nikt nie wykupił jeszcze, bo też nad nią się bardzo, bardzo zastanawiałam. Tak myślałam sobie, dobra, kupię od razu, ale mówię, nie, idziesz Oliwia już na lumpy, nie kupuj, bo może znajdziesz coś równie dobrego. No i widzicie, akurat znalazłam. Zobaczymy, czy będzie dobra i czy będzie mi się podobała. Może jakieś spodnie w końcu, bo spodni też mam bardzo mało, a szkoda mi jest wydalać w sieciówkach. A jakieś brązowe, różowe byłyby fajne. Coś, żeby te stylizacje były takie różne. Są akurat różowe i są z marki Loviesa, Lovisa, nie wiem jak to się wymawia, w rozmiarze M, więc pewnie byłyby na mnie dobre, ale już widzę, że są to dzwony, a ja za bardzo przepadam już za dzwonami. Więc no chyba nie bardzo, ale o kurde, słuchajcie, patrzcie co ja znalazłam, ale niestety w rozmiarze czterdzieści dwa, więc będą niestety na mnie za duże. I chyba na pewno, no, są to z The Other Side, garniturowe, szerokie spodnie. No. Przemilczmy to. Tutaj patrzcie na ten płaszcz, czy wy go widzicie, to są te takie krótkie płaszcze.
No nie wytrzymam, ja ostatnio kupiłam szary, a tutaj jest taki przepiękny beżowy, tylko słuchajcie, w rozmiarze czterdzieści cztery, więc to kompletnie by nie miało sensu oczywiście, ale no popatrzcie, popatrzmy sobie na niego i powzdychajmy. Ale jak ten vlog musi śmiesznie wyglądać. Przed chwilą było inne światło, inna barwa, teraz jest inna. Ciekawe, czy ja to w ogóle w montażu jakoś przerobię. I się okazało, że mi się coś naklikało przed chwilą i było jakieś takie wszystko za bardzo ciepłe. Nie wiem. Kochani, wiecie, jak ten vlog się powinien nazywać? Że jak nie nagrywać? Edycja Oliwia, część pierwsza. Tego typu marynarki, taka w kratę, o Boże, one krzyczą do mnie jesieniara vibe, co wy na to? No do mnie nie wiem, czy by bardzo pasowały takie marynarki, ale no przepiękne są ta, ale ta to już w ogóle. Taką zrobić sesję z taką marynarką jesienną, matko. Oho, długo poszukiwałam takiego kombinezonu długiego na długi rękaw jeansowego, no i znalazł się z Mango, ale jest to rozmiar X S i zróbmy tak, jeśli będzie na mnie za mały, to się wam w nim kompletnie nie pokazuje, ale jeśli będzie ok, to wam się pokażę, dobra? <laughs> Te spodnie czekoladowe byłyby naprawdę przepiękne, tylko niestety są w rozmiarze czterdzieści dwa, coś takiego, więc no troszkę duże, ale no nawet jak tak wiszą, to wyglądają <laughs> przepięknie. Teraz oczywiście mamy sezon zimowy, więc zaczynają się szaliki. I kurczę, jestem ciekawa, czy znaleźliście kiedyś jakiś taki fajny szalik, bo ja szukam jakiegoś takiego, nie wiem, może wełnianego albo kaszmirowego, marzy mi się taki i mam nadzieję, że w tym sezonie jakiś taki znajdziemy, bo kurczę, na przykład nie mam żadnego szalika do tego płaszcza i chciałabym jakiś może beżowy albo brązowy szalik, więc no, oby się jakiś znalazł. A ja wiem, że jak ja to powiem głośno, to wszechświat mi go przyśle. <laughs> No i zaczynamy raj koszuli w kratę. Ja słuchajcie, tak cały czas wam mówię o tym, że te koszule w kratę są modne. No i w sumie ostatnio zrobiłam stylizację, e, z koszulą w kratę. Także jeśli chcecie ją zobaczyć, to na tych innych platformach społecznościowych na pewno zobaczycie taki filmik. Z takich fajnych kolorów znalazłam taką z Urbana w ogóle, także mega spoko marka, czerwoną, no i taką bardziej bordową, ale ona nie jest z takiego miękkiego materiału, więc gdybym miała pomiędzy nimi dwiema wybierać, to wybrałabym tą. Chociaż no ja tej jesieni stawiam na bardziej takie brązowe, rudawe kolory, chociaż bordo i czerwień są dalej teraz w trendach. Matko, gdybym była mamą jakiejś słodzinki, to od razu bym brała takie buciki, Boże, jakie one są słodziutkie, takie jedyne tutaj pomiędzy niczym.
Zostały, mówię, matko, jakie prześliczne dziubusie, takie w pantereczkę. Dobra i wszystko jasne, patrzcie na to, Vive Profit aż zrobiło osobny e, wieszaczek tutaj na widoku, tak, żeby ludzie widzieli, że mają koszulę w kratę, to znaczy, że Vive Profit bardzo dobrze zna się na trendach. Kurczę, ale nie widzę tutaj żadnej takiej, która by mi się podobała. Może ta, no ale ta jest taka sztywna, więc nie za bardzo. Chodzi, chodzi chyba o to, że mi się podobają flanelowe, ale nie wiem, czy e, jakby dobrze, dobrze e, wiem w ogóle o co, o co chodzi. O, ej, ta jest fajna. Kurczę, no się wycwanili, no. Dobra, niech im będzie, ja wybrałam taką do przymierzenia, ale widzę, że tutaj też jest taka ładna marynarka. O, teraz możecie ją lepiej zobaczyć z tej perspektywy. Ma ona taką delikatną kratę. Jest taka brązowa, kurczę. Kusi, kusi. Taki fun fact, bardzo lubię zaglądać też na swetry męskie i ich nie wykluczam, bo czasami znajduję na swetrach męskich też coś dla mnie z fajnych propozycji, więc radzę zawsze zaglądać. Kurczę, akurat nie mój rozmiar, ale patrzcie na te kozaki i najbardziej urzekło mnie to zapięcie tutaj. No mega są, ale są trzydzieści siedem, a ja noszę trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, bardziej ku trzydzieści dziewięć, ale są przepiękne. Chyba mi się w ogóle wydaje, że to jest coś, chyba skórka prawdziwa. Tak, tak myślę, ale niestety na tym się aż tak bardzo nie znam. Wszystkim, ale te buty, one są po prostu przepiękne. Jaki to jest rozmiar? Czekajcie, na czterdzieści dwa, ale są boskie. Ej, dobra, ale patrzcie na to połączenie z zamszu i skóry. Ta torebka też całkiem, całkiem. Tak zaczynam sobie powoli myśleć, bo już mamy trochę rzeczy w koszyku, jest już dwudziesta. No i chyba czas się zbierać powoli do przymierzalni, żebym wszystko zdążyła wam pokazać. Dzisiaj trochę dłużej mi zeszło, bo musiałam się dość sporo nauczyć w nagrywaniu w takich pomieszcze-, pomieszczeniach, bo, e, wszystko zależy od światła, więc naprawdę ten vlog potraktujcie jako Oliwka się uczy, trzymamy za nią kciuki, będzie dobrze, ale też z takich mm, pogadanek to powiem wam, że trochę czuję się powoli mm, tak jakby mega profesjonalnie, że w końcu to idzie tak, wiecie, dalej, że to nie jest już telefon, że to jest kamera. Też z dźwiękiem, nie przejmujcie się, będzie coraz lepiej, bo zamówiliśmy, e, mikrofon pod mój aparat, bo też z tym mikrofonem w tym aparacie nie jest zbytnio dobrze i to jest logiczne, więc ten dźwięk się też na pewno zmieni. No i co? Koniec tego pierdzielenia chyba, nie? Idźmy już do tej przymierzalni, przymierzmy te rzeczy i zobaczymy, co będziemy brać, ale jestem naprawdę ich bardzo ciekawa, a najbardziej chyba to tej marynarki, co przed chwilą znaleźliśmy.
Patrzcie na tą marynarkę. Ona jest genialna, pięknie wygląda. I ta krata, ona jest taka niby bordowa, a niby brązowa. Kurczę, i nie jest aż taka bardzo oversize, przez co naprawdę spoko wygląda, że wiecie, nie jest taka mega duża, że wiecie, aż taka przerysowana, jak to czasami e, się trafiają takie marynarki e, w lumpach, tylko ona jest taka fajna. No. Co wy o niej myślicie? Chyba ją weźmiemy, co? Ej, ej, ona jest genialna, patrzcie na tą koszulkę.
Szanowni Państwo, dla komfortu wszystkich klientów oraz sprawnego pracy personelu prosimy o odwieszanie odzieży na wyznaczone miejsca.
Ej, ona przebija wszystkie, jakie do tej pory razem wspólnie znaleźliśmy, no. Boże!
Dziękujemy za współpracę i przyjemnych zakupów.
I ona jest w ogóle lniana. No hit. Boże święty. Ale fart, no nie, ona topka. Topka, te beże pomieszana z brązem, no ideolo teraz. Jaram. Ten sweter ogólnie jest z rezerwetu, ale myślałam, że będzie on jakiś taki, nie wiem. Rękawki są okej, spoko, ale jakoś taki fajniejszy. Jest taki naprawdę bardzo mega klasyczny i chyba wystarczy mi takich swetrów klasycznych. Nie wiem, kurczę. Wiem, że spoko naprawdę, ale chyba nie ma co. Jak brałam ten sweter, to myślałam, że on będzie genialny. Nie, no jak wy zobaczycie, to padniecie. A teraz jestem taka, mm, tak, jakoś tak nie za bardzo. Te rękawki, które są mega za krótkie, co nie? Mega, totalnie, jakby nie za bardzo, jakoś tak, nie wiem. Widzicie, jak to się zmienia? Myślimy, że coś będzie idealnego i w ogóle, a tutaj nagle klops. Mamy ten nasz żarowiasty czerwony sweter, prezentuje się tak, jest bardzo fajny, bardzo mi się podoba, fajnie on w ogóle wygląda, tylko kurczę za krótki, nie wiem, jakoś tak mógłby być chociaż dotąd, co? Gdyby był tak dotąd, to by był idealny, ale no i tak jest bardzo fajny, wydaje mi się mega taki słodki, a zarazem z pazurem. Dobra, zrobiłam dla was trochę chyba taki outfit, na górze mamy taką bluzeczkę i ona jest fajna, ale jednak tyłka nie urywa. Jeżeli chodzi o tą spódnicę, to już rozumiem, dlaczego nikt jej nie brał, dziwne jest. Jakoś tak jak Szko... Wiecie, takie spódnice Szkocji to mają? To się tak grają? Tak się czuję. <laughs> Ale no ładne jest, ale kurczę jakoś nie bardzo. A jeśli chodzi o te buty, to w ogóle ich przymierzyłam, nie wiem, czy je widać. I są no, cztery rozmiary na mnie za duże, więc szkoda, ale gdyby były na mnie dobre, Jezu, jak ja bym w nich śmigała, słuchajcie. No ale są bardzo, bardzo za duże, więc te trzy rzeczy mówię nie. Jestem ciekawa, co wy powiecie, ale jakoś, no ta spódnica, nie wiem, jakby ona była cała taka, patrzcie, cała taka, to git, ale przez to to wszystko psuje.
No nie wiem. Ale ogólnie, no ładny outfit, nie?
Prosimy o finalizowanie zakupów i podchodzenie do kas.
Ale mam stresa, dobra, teraz szybko. Jeśli chodzi o tą spódnicę, to spoko ona jest, tylko chyba taka, nie wiem, nie pasuje mi taka jednak. E, ja to mam wymagania, ja to jestem niezdecydowana dziewczyna, ale taka zamszowa spódnica i obcisła. Nie wiem, czy niby ładna, nie wiem, czy nie będę żałowała, mam to powiedzieć, że się zestresowałam. Dobra, wy napiszcie, co wy byście zrobili. O, i teraz to jest ten moment. Jeśli wam się podoba ten vlog, to proszę o obserwację, bo jestem początkująca totalnie w vlogach, jak widać, i bardzo mi na tym zależy. Okej, <laughs> lecimy dalej. Ale jaja, słuchajcie, znaleźliśmy w końcu po takim czasie garniturowe spodnie, które są dla mnie dobre. Są one z H M u, są idealne, bo nie są za ciasne, ale jaja, to już jest ostatnia rzecz na szybko, ale mega się cieszę, no bo świetne są. W końcu znaleźliśmy spodnie. I to klasyczne, basicowe, zarąbiście. Matko, jestem tak zmęczona, ale postawię was tutaj. O, czekajcie, przykucnijcie sobie. Wiecie, lista się oddali. Dobra, mamy torbę z zakupami. Kupiłam tę e, koszulę, kupiłam marynarkę i kupiłam te spodnie. Jestem ogólnie ciekawa, jak Kamil poradzi sobie z tym dźwiękiem na tych filmach, bo ja nie wierzę, że on to jakoś wyciągnie, żeby mnie było słychać. Że mam nadzieję, że w ogóle ten vlog wyjdzie. No ale cóż, to było na tyle z tych naszych ogólnie wspólnych na dzisiaj lumpów. Jutro czekają mnie lumpy, takie wymarzone, ale no nie mogę się wygadać, nie mogę, Oliwia, cicho bądź. Także jestem ciekawa, jak wy na to zareagujecie, ale wiem, że już ten film będzie wam się ogólnie vlog bardzo podobał z tego wyjścia na lumpy, ale już koniec zagadania. Widzimy się w następnych vlogach. Pa, pa!